Wybierać zjeżdżalnię, którą wolisz być. Naprawdę szybko, naprawdę silny. Ja wybieram naprawdę silny. Wow! Chwila, czemu ja jadę? O nie, to chyba jest zła odpowiedź. Chwila. O nie, tu jest jakiś pociąg! Nie! Wow, mnie przejechał. Dobra. Jeszcze raz. Czyli tak naprawdę w szybkość? No nie, dobra. Dobra, zjeżdżam to zjeżdżalnią. I czemu aż tyle osób tam zagłosowało? No nie, dobra. To był prank! Dobra. Dobra, może. Naprawdę wskazuje, ale chwilunia. Tutaj jest... A, bo tutaj są zjeżdżalnie kolejne, dobra. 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 Która jest bardziej zabawna? Zjeżdżalnia wodna czy kolejka górska? Oczywiście, że kolejka górska. Wow! Dobra, ja jadę tą i... No nie. Kolejna to zła odpowiedź. Chwila, czy to jest jakiś klaun z McDonalda? O nie, on wrzuca we mnie hamburgera, ała. No nie, zginąłem. Dobra. Ała. Ała, co mnie zabiło? <laughs> Ała, co mnie zabiło? Dobra. Dobra, jeszcze raz. Jeszcze raz muszę to przejść. No i naprawdę zjeżdżalnia wodna? Ech, dobra, zjeżdżam. O wow, kolejka górska była. To znaczy zjeżdżalnia wodna, dobra. Teraz muszę zrobić parkour, dobra. Dobra, ja tutaj skaczę. Wspinam się, no i tutaj są kolejne zjeżdżalnie. Chwila. Najlepsze rodzaje bekonu. Chrypsy, hefsy. Jak wybierałem w chrypsy. Wow! Ale ja jadę. I tak, to była dobra odpowiedź. Nie, bekon, żuć czy chrupiące? Ja wybrałem chrupiące i to była dobra odpowiedź. Dobra. Dobra, wchodzę teraz po drabinie. No i dobra. Lepsza forma komunikacji. Podzwonienie na telefon czy SMS-y? Ja wybieram telefon. Wow! Ale ja jadę. I tak, to była dobra odpowiedź. Właśnie, dobra. Dobra, którą stronę teraz? Nie, w żadną. Tutaj są kolejne zjeżdżalnie. Dobra. Dobra, tędy. Tam na górze chyba będą kolejne zjeżdżalnie, więc...
Dobra. Dobra. Który byłby lepszy? Oddychać pod wodą czy latać w powietrzu? Ja uwielbiam latać w powietrzu. Wow! Ale ja jadę. Wow! Tu jest dobra odpowiedź. Dobra. I czemu tu jest tak stromo? Dobra. Ła! O, tutaj są kolejne zjeżdżalnie. Dobra. O, ona umarła, ja tutaj. Jak nazywa ten sport? Squash czy football? Ja wybieram football! Wow! Ale ja jadę. Tak, to była dobra. To była dobra odpowiedź. Dobra. Dobra, chodźmy. O nie, ktoś tam umarł, a ja tutaj skoczyłem. W którą stronę teraz? O! Które wolisz? Którą wolisz? Pocałować żabę czy przytulić węża? O kurcze felek. Prawie zwymiotowałem, dobra. Ale ja nie lubię przytulić się do węża, bo one są jadowite. Ja chyba bym wolał to, dobra. Dobra, ja jadę, no co jest? Tak, to było dobre. Dobra, chodź. Nie, tu jest złe, dobra. Więc ja idę tędy. O, dobra, dobra, tutaj jest jakiś wąski tunel. No i dobra, którą wolisz? Być najmądrzejszy w pokoju, czy najśmieszniejszy w pokoju? Ja wybieram bycie najmądrzejszy, wow! Bo ja chcę być dobry z matematyki i wszystkich innych lekcji, wow! To była dobra, dobra. Dobra, o nie. To czy to są kałuże? Nie gadaj. Dobra. Dobra, widzowie, ja je omijam. Ja je omijam, widzowie. No i dawać dalej. Dobra, otwieram drzwi. Gdzie są kolejne zjeżdżalnie? Dobra. Dobra, nie widzę tutaj niczego. A tutaj jest jakaś dziura. Wow! Oj, dobra. Czy kiedykolwiek wybrałeś swój nos? Tak czy nie? Ja chyba wybieram tak. Wow! Bo on jest potrzebny do oddychania. Dobra. Tak, to była dobra odpowiedź. Dobra. No bo nos jest potrzebny do oddychania, więc no dlatego tak zrobiłem. Dobra. O nie, tu są lasery, dobra. Wow, dobra. Który byłby lepszy? Deszcz marshmallows czy deszcz Skittlesów? Obaj są dobre, ale ja bym wolał deszcz Skittlesów. Wow! Uwielbiam Skittlesa, wy? Dajcie łapkę w górę. Tak, to była dobra odpowiedź. Dobra. Dobra, wejdźmy. Wejdźmy tu na górę właśnie.
No i tutaj znowu na górę, dobra. Dobra. Tutaj jest taka wąska droga. Dobra, szybko. I tutaj jest jakaś dziura znowu. I tutaj są kolejne zjeżdżalnie. Który wolisz usłyszeć najpierw? Dobre wieści czy złe wieści? Ja lubię bardzo dobre, ale złe, no nie wiem. Dobra. Dobra, zaryzykuję i wybieram dobre. Wow! I tak, znowu mam chyba dzisiaj bardzo duże szczęście. Dobra. Dobra, o, kolega idzie tędy, więc ja też idę tędy, dobra. Dobra, nie, czy to są lasery? Dobra. Dobra, ja tak wskakuję to. O, dobra. Naleśniki czy gofry? Dobra. Ja wybieram naleśniki! Wow! Ale ja lecę, czy to było dobra? Tak, była to dobra, nie wierzę. Ja nawet nie pamiętam tego pytania, to była dobra odpowiedź, dobra. No nie, jeszcze bardziej stromiej, dobra. Dobra, wow, dobra. Najlepszy superbohater to Spider-Man czy Iron Man? Ja wybieram Iron Mana! Wow! Ale ja lecę. O nie, to była zła odpowiedź. O nie, czy to jest Pennywise? O nie! Nie, on leci na mnie! Może tak bokiem, o nie! No nie, muszę od nowa przechodzić tą stromą górę, dobra. No nie, widzowie, dobra. Dobra, ja skaczę tutaj. O nie, o nie. I teraz wybieram Spidermana. Wow! Dobra. Dobra, i tak, to był pająk, żelazny człowiek. O, dobra. A Spiderman był dobrą odpowiedzią. Może tak wiele osób jego uwielbia, dobra. Dobra, teraz skaczę to obbi teraz. Wow, dobra. Teraz pójdę tędy. Dobra. Dobra, teraz zrobię coś takiego. I bum! Dobra. Marvel czy Days? Ja wybieram Marvel! Wow! Tam są super bohaterowie, więc tak, to była dobra odpowiedź. Co jest? Dobra, i exit. Dobra, exit. Dobra, jadę tam, bo tam będzie exit. Gdzie ja wylądowałem? O nie, czy to są kolejne zjeżdżalnie? Teraz to masz trzy, co jest? Najwięcej zabaw na placu zabaw to huśtawka, zjeżdżalnie czy huśtawki? Ja wybieram te huśtawki, bo one są mega fajne, wow! Ale ja lecę, ale ja lecę! Tak, to była dobra odpowiedź. Dzisiaj mam bardzo duże szczęście, dobra. Czy...
Fuj, dobra. Najgorsza rzecz do znalezienia w kanapce. Błąd, chłosty czy chorma. O nie, ja wybieram muchę. Kiedy bym ją zobaczył, to nigdy bym go nie zjadł. Chwila, no czemu tam nie wchodzę? Wow! Ale ja lecę, ale ja lecę, dobra. Jest! Dobra. Nikt nie lubi muchy w kanapce, dobra. Dobra. Co tu jest? Najlepszy fikcyjny robot. Optim Prime, R2D2 czy Freddy Fazbear? Freddy Fazbear! Najfikcyjny to chyba jest Optimus Prime. Dobra, tak, lecę. Lecę, lecę. Ale ja lecę. O nie, to jest zła odpowiedź. Kto to? O nie, chwila. Co tutaj będzie? O nie, coś mi się zacięło. O, dobra. O nie, czy to jest Skibidi Toilet? O nie! O nie, ktoś wyszedł z kibla. O nie, ja umarłem. Nie, zostało mi jeszcze trochę życia. O nie, ja spadłem poza mapę. O nie, ja spadłem poza mapę. Co to było? Dobra. Czyli to nie był ten. Na pewno to nie jest R2D2, więc wybieram Freddy Fazbeara. Wow! Ej, ej, ej. Chwila. Dobra, wybieram to i lecę. Wow! Na serio Freddy Fazbear? Nie wiedziałem. Dobra. Którędy teraz? Dobra. Wow! Co to było? Najstraszniejszy potwór. Wampir, wilkołak czy zombiaki? Ja wybieram zombiaki. Wow! O dobra, to była dobra odpowiedź, więc ja idę teraz tędy. No i teraz może po to. Fuj, dobra. Chwilę. Najbardziej bezużyteczny klucz. F12, skill K czy Pause Breaks? Ja wybierałem chyba Pause Break. Wow, ale ja lecę. O nie, to na pewno będzie zła. Wiedziałem, to jest zła odpowiedź. Kto to? O nie.
Hello.
Oh no.
Will you be my friend?
No nie, no co to było? Dobra. Dobra, to była zła odpowiedź. Wywali. No to skoro to nie było dobre, ja wybierałem skill L. Dobra, wow, ale ja lecę, ale ja lecę. Ale ja lecę. I tak, co jest grane? Czemu to wszyscy wybrali? Dobra.
Dobra. Papier, kamień czy nożyce? Ja wybieram kamień. Dobra, wow! Wow, ale ja lecę. Ale dobre, jeżeli chcecie więcej takich filmów, to wpadajcie na mój kanał Franek Pawlak i możecie wbić na mój team, czyli na Franek Team, więc widzimy się w następnym odcinku.